handlowa każdej firmy, ale ile takich samochodów miesięcznie trzeba sprzedać, żebyś stwierdził, że miesiąc jest udany?
Od liczby aut to nie jest uzależnione, można jedno dobrze sprzedać <laughs>
To prawda, no zresztą w tym odcinku o tym mówiliśmy.
i może być udany. No my gdzieś bardziej działamy jako firma, tak? Ja liczę dochód, tak, żeby wyciągnąć dochód gdzieś tam z miesiąca, z kapitału wrzuconego, niż pojedynczo od auta. Są auta, które gdzieś tam zmarżujemy dobrze, są auta, które musimy gdzieś tam wypchnąć blisko zera i wrzucić pieniądze dalej w obrót, żeby to grało. Staramy się nie trzymać aut dłużej niż 3 miesiące, tak? Rotacja magazynu w granicach 50% miesięcznie i taki system przyjęliśmy i takim systemem idziemy, tak? Żeby to auta rotowały, a nie żeby stały. Wiadomo, każde auto ma swojego klienta, po roku, patrzę po konkurencji, po 2 latach, gdzieś tam się ten klient trafi, ta marża zostanie, tak? Tymi pieniędzmi jestem w stanie obrócić 2, 3, 4, 6 razy w tym momencie i myślę, że na tym wygram, tak? Dlatego nie liczymy marży od auta.